Jesteśmy na Grunwaldzkiej 1. Mamy tutaj Wesa. Chodź, 10.
Dobra, dycha.
Który rok?
To jest wpisany 2012.
O.
Abym miał wątpliwość, chociaż może? Nie, no nie wiem, ja bym miał trochę wątpliwości, że 2012 jeszcze.
Kabina jak na Pilawę. Patrz, oświetlenie.
No, strasznie podobna, nie?
No ale to jest WES.
Na Lotniczej 21 to dosłownie jest mega podobnie.
No.
Pomijam fakt, że ten wiatrak strasznie głośno chodzi.
Nie da się go wyłączyć?
Właśnie się w Wesach się nie da.
No, najgorzej.
Od razu parter, nie?
Tak, 0. Idziemy dalej. Normalnie słuchaj, tak w Poznaniu.
To jest w ogóle wiele producentów stosuje te części WES-a właśnie.
No.
Później wychodzi różnie. Nie, to windy w porządku akurat, tu się nic takiego nie dzieje, że tak powiem. Tylko mógłby ten wentylator trochę ciszej chodzić.
Tak.
Dobra.
Dobry. Idziemy dalej. Jesteśmy na Grunwaldzkiej 3. Mamy Wesa.
Dycha.
Dycha.
Zamykanie.
Ta kaseta wezwań zaraz chyba odpadnie, nie?
No.
No tak wcisnąłem, to cała kaseta się z moim palcem podniosła. Będzie trzeba w sumie o tym powiedzieć.
No kabina też podobna do Pilawy.
No to wszystkie takie są akurat na tej trójce.
O ja.
A jak sobie zobaczysz, to w każdym bloku, chyba w każdym, jest inna animacja tych strzałek, jak to do góry jedzie, nie?
O.
Ale w ogóle praktycznie człowiek nie czuje, jak jedzie, nie? Tak gładziutko jadą.
No. Ale cicho.
No. Teraz sobie parterek wciśniemy.
Dobra, i zero.
I co się może przesunę bardziej tutaj?
Tak.
To klosza nie ma od lampy jednej.
No właśnie.
Nie no, trochę sufit popaskrany w ogóle jest, ale powiedzmy, że i tak ten stan jest w porządku. Tu kiedyś, bo tu się kiedyś różne rzeczy działy, nie?
A co się działo?
No bo tu właśnie kiedyś to dewastacja była, nie?
O Jezu. A guzik od 10 jakiś taki inny.
No właśnie, bo ktoś wyrwał go kiedyś, nie?
O ja.
Ktoś czeka.
Gdy? Idziemy dalej. Jesteśmy na Grunwaldzkiej 5, mamy Wesa. Naciskaj. Chodź, dycha.
Żebym otwieranie najpierw nacisnął przypadkowo.
No.
Ale się na szczęście zamknęła szybko.
No. Pozdrawiam użytkowników Elbląskiej Białostockiej Kolei Wind i Mati 08. Szkoda, że go nie ma z nami dzisiaj.
No, bo wyjechał akurat.
No.
Ale może następnym razem jeszcze, nie? Tu wind mamy sporo do nagrania, także na pewno jeszcze okazja będzie.
Tak. No dokładnie. Dane są A tutaj.
Trochę słabo widoczne, ale coś tam widać.
No. Sobie 0 wcisnę. O, tutaj.
Nie było 10.
<laughs> Dobra, i na 0.
Legendy głosił, że to piętro widmo.
No. <laughs>
<laughs> Ciekawe, co tu się stało, że...
No, słabo wyświetlacz widać.
No, niby ta winda ma już swoje lata, nie?
No, 12 rok?
Tu pisze 11, chociaż oni, nie wiem, może wpisali coś, a nie, no mi się wydaje, że może i rzeczywiście z 11.
A. Ciekawe, kiedy oni te wesy będą wymieniać, bo w Gdańsku już powymieniali.
No to nie jest jeszcze taki najstarszy ten, nie? Ja to bardziej to myślę, że prędzej pójdą na wymianę te na Robotnicze i na Dąbkę na przykład.
No.
Plac Jagiellończyka to inne.
Ktoś czeka?
A nie wiem właśnie.
Chodź. Chodź. 0. To się nie chce zamknąć. O, zamyka się. Dobra, idziemy dalej. Zaczęliśmy odcinek Aleją Grunwaldzką 1. Byliśmy w trójce, byliśmy w piątce, idziemy dalej. Jesteśmy na Tysiąclecia 4. Mamy Pilawę. Chodź.
Nie wiem z kiedy, wiesz? Nie pamiętam.
8. Danych nie ma.
Ej, były, z tego co pamiętam. Tu masz 2017, tu są dane.
O jacie. Ale oświetlenie na 2017, no.
Działa wiatrak.
Gdzie tu są dane, bo nie widzę.
Tutaj. O, taka ramka jest.
Nie, to mój telefon ostrości nie złapie. Nie wiem, co jest, ale... Dobra, i 0. Naciśnij.
Oby nas nikt nie zatrzymał. A dotychczas mieliśmy spokój, nie?
Tak.
Akurat.
Szybko idzie ta Pilawa.
Akurat, no.
Jesteśmy na Tysiąclecia 6.
Mamy tutaj ciekawego lift serwisa, chodź. Ło. Dycha, ósme, przepraszam, ósme.
Ósme, ósme. Ale syf, ja pierdzielę. W sensie nie winda, tylko że syf, że brudno trochę.
No ale patrz, wyświetlacz.
No.
Który to jest rok? 9, 8?
9,9. A nie, 9,8 bez kitu.
O ja. No to ładne, ładne rzeczy.
Ej, ale fajnie jeździ, to jest o tyle plus, że ty fajnie, tutaj świetnie konserwują po prostu te windy i one dosłownie jeżdżą jak... Nie czujesz, jak ona jedzie, nie?
No. Dobra, i naciśnij 0. Ja pokażę oświetlenie, tak wygląda, o.
A tutaj w ogóle nie ma tego zera.
No nie ma. Dobra, jedziemy na 0. Oby tej windy nie wymienili.
No. To ja nie wiem, czemu słychać klikanie z dachu, jakby miała fotoimpulsator, ale to raczej winda z tego czasu i fotoimpulsator.
No właśnie.
W ogóle lift service z fotoimpulsatorem.
Ciekawe, co tu wcześniej jeździło przed tą windą.
Zręb pewnie, nie?
Albo może i odważnik.
A też możliwe. Albo wiesz co jeszcze, te takie ruskie windy KMZ chyba one się nazywały.
O ja, tak. Już chyba czeka. Nie, chodź, wyłaź, chodź.
No.
No, winda po prostu piękna. Stara. Dobra, idziemy dalej.
Już jest pick-up, nie?
No.
Powoli.
Jesteśmy na tysiąclecia 8 i uwaga, uwaga, moi drodzy. Niespodzianka. Zręb. Zmodernizowany, co prawda. Ale zręb. O.
Tego nam trzeba.
Tak, chodź. Ósme. O Jezu, zmodernizowany przez Pilawę.
No. Ej, ale ma taki klimat fajny.
W Tczewie na Saperskiej 11 takie były, dwa. Znaczy jeden zmodernizowany przez Remdźwig, drugi przez Pilawę, ale już oba wymienili.
Ale fajne światło w ogóle. Takie, takie jak na zrębach stosowali, na siodlówkach.
No, ładne oświetlenie. W ogóle pierwszy raz jadę takim zrębem.
Widzisz. Parterek od razu.
Tak.
Ale mega osiedlówka, naprawdę.
No. Fajna sprawa.
A jest rok modernizacji napisany?
Ty w ogóle jest rok budowy 1960.
No to nie.
Coś tu jest nie tego. A nie wiem szczerze, kiedy to zmodernizowali.
To był na pewno ZUT.
No, moim zdaniem tak jakoś na początku lat 2000, nie?
No na pewno, tak, o takie guziki. Tak, 2000 coś, bo w Kołobrzegu, słuchaj, na wąskiej, giełdowej, budowlanej i tak dalej wymieniali Pilawy na Schindlery.
A, widzisz.
Chodź, wysiadamy. Czeka ktoś?
Nie.
Mówię prawdę, naprawdę wymieniali Pilawy na Schindlery. I wymieniają, bo na Kupieckiej 2/4 mistrzostwo. Starą Pilawę wymienili, wiesz na co? Na nową Pilawę. Naprawdę. <laughs>
Tego jeszcze nie grali.
No dobra, idziemy dalej. Jesteśmy na Tysiąclecia 10, mamy tutaj nowego lift serwisa.
Ej, ale ja szczerze, wiecie, że o niej nie wiedziałem?
Ty nowy, faktycznie.
Kurde. Ej, tutaj jeździł ten stary Lift Service chyba jeden.
Który rok? Weź zobacz. Tutaj są dane.
Ja pierniczę.
Który rok? Ósme, który rok?
Zaraz ci powiem. Ty, 2024!
Ja.
Ja nie mogę! Ja nie mogę! Ej, dobra, to jest nowe.
Co tu wcześniej było?
No tu był chyba ten stary Lift Service.
No to pięknie. Tego się nie spodziewałem, szczerze mówiąc. Ale naprawdę.
Ej, nie, dobra, ja się tego nie spodziewałem.
Dobra, 0. I się odsuń, bo ja chcę dane jeszcze pokazać.
Dobra.
Czekaj. Czy dane jeszcze? Ale dobra. O.
O, sorry, sorry.
O, dobra, dobra, czekaj, się zamkną drzwi.
Sorka.
Dobra. Tegoroczna winda, o.
Ej, ale gdybym ja wiedział o tej... Ja nie wiedziałem o tej wymianie, szczerze mówiąc.
No to jest, no naprawdę, ja też jestem w szoku. Bo tu był Lift Service 98.
Chyba tak, wiesz? Zaraz się dowiem. Ty, no kto by się spodziewał, że tu wymianę zrobią?
No właśnie. Też jestem w szoku, tak szczerze mówiąc. No, nowa winda. O. Dobra, idziemy na Tysiąclecia 12 i kończymy odcinek.
Jesteśmy na Tysiąclecia 12 i mamy oryginalnego Zremba osiedlowego, słuchajcie. No tego się nie spodziewałem, szczerze mówiąc.
Tego już u nas mało.
Dobra. Ósme.
A, było czerwone, już teraz widzę, że nie ma. Szkoda.
Ale wysoko zamontowana kaseta jednorzędowa. O!
No, to jest już, wiesz. No tu już widzę, że odpada. Wiecie co, może to trochę, że tak powiem, przykleję. Albo nie. I tak się nie trzyma.
No ale piękny klasyk.
Akurat, no. Ciekawe, co to się stało z tym klawiszem, że takie wciśnięte. Ale tu było czerwone podświetlenie, pewien jestem. No tak, bo to wymienienie jakiś czas temu. Dobra, wracamy.
Tak, 0.
O! Uwaga, patrz to, patrz to. Czerwone jest.
Zaraz pokażę. Moment. O, widzicie czerwone podświetlenie parteru. I tym oto Zrembem kończymy odcinek. Było na nim... Pytanie, 7 czy 8 wind. Wychodź.
Na nim było.
Bo to był lift tour z Alei Grunwaldzkiej i Tysiąclecia. Także dziękuję wam za obejrzenie tego lift touru. Trzymajcie się. Cześć.